Brzozowski amfiteatr w Parku Jordanowskim znów tętnił życiem, tym razem za sprawą wzruszającego występu Zespołu Pieśni i Tańca Polonia z Chicago oraz drugiej edycji Festiwalu Piwa i Wina. Pierwsza część imprezy upłynęła pod znakiem biało-czerwonych tradycji kultywowanych przez młodzieżową grupę polonijną z Chicago. Ponadgodzinny występ dostarczył publiczności, ale i samym wykonawcom wielu pozytywnych emocji.
Dzieciaki czekały cały rok, się szykowaliśmy na występy, żebyśmy tutaj mogli u was w Polsce wystąpić, więc wielkie emocje i cieszymy się, że jesteśmy tutaj i dzieci mają taką frajdę i właśnie słyszałam, jak zeszły ze sceny, że są tacy szczęśliwi, więc jeszcze raz dziękujemy wam i publiczności za takie przyjęcie.
Było bardzo fajnie, trochę hektycznie, ale bardzo fajnie ogólnie.
No ogólnie to fajnie było. My się tak wszyscy, no my się tak długo przygotowaliśmy na to i że teraz występowaliśmy, było naprawdę przepiękne wspomnienie, było naprawdę przepięknie.
Wszystkie dzieci się urodziły w Stanach, ale wszystkie dzieci mówią po polsku, chodzą do polskiej szkoły, na polską mszę i polskie tańce tańczą, więc chyba więcej polskości w sercu nie można już mieć.
Większość naszych rodziców właśnie pochodzi z Polski i to jest dla nas strasznie cud, że możemy tutaj przylecieć, że tańczyć te tańce w kraju naszych rodziców i rozwijać naszą polskość w tym kraju.
Mieliśmy dużo prób też przed tutaj wyjazdem i tak bardzo chcieliśmy, żeby tak dobrze wytańczyć.
Super, a lubicie odwiedzać Polskę? Jak to jest?
O tak, uwielbiamy. Tutaj mamy całą rodzinę i tak, żeby tak raz do roku tutaj przyjść z rodziną, to naprawdę jest wspaniałe.
To jest druga część młodzieżowa zespołu Polonia, jest to młoda Polonia ze Stanów Zjednoczonych, która jest to młodzież, która jak gdyby tak w następnym okresie przechodzi do zespołu starszego, ponieważ jest to bardzo duża organizacja polonijna w Stanach Zjednoczonych i oni mają grupy taneczne, które tańczą. Idzie najpierw jest dzieci, później starsi, tak samo jak u nas. I to jest nasza przyszłość, to są ci, którzy utrzymują tą polskość poza granicami kraju w sposób taki naturalny. I za to jesteśmy im wdzięczni i niezmiernie się cieszymy, że mogą być tutaj.
Przede wszystkim była ogromna emigracja właśnie stąd, z tych ziem.
Przepyszne trunki, a także smakowite sery, które z pewnością będą wyśmienicie uzupełniać smak wina, a także tradycyjnego piwa.
To nie ma w tym nic dziwnego, że utrzymujemy bardzo ścisłe kontakty z Polonią amerykańską również, w tym głównie z Polonią właśnie chicagowską.
Podczas dzisiejszego festiwalu zaprezentują się także dla Państwa artyści, którzy wprowadzą nas w muzyczny klimat i zapewnią doskonałą zabawę do późnych godzin wieczornych.
Stąd mamy dzisiaj na tych dniach polonijnych właśnie gościmy zespół z Chicago, no i faktycznie trochę pomogliśmy finansowo w ich przyjeździe, ale to jest oczywiste, że się cieszymy z tego, że właśnie nasza kultura, ta tutaj regionalna, jest znana również w Chicago.
Zostańcie więc Państwo z nami do samego końca. Nim jednak, mili Państwo, rozpoczniemy, pragnę serdecznie przedstawić organizatorów dzisiejszego wydarzenia.
My to zresztą obserwujemy, będąc od czasu do czasu na Dniach Polonii w Chicago, bo jak wiadomo, w Sejmiku Wojewódzkim działa specjalna komisja do spraw współpracy z Polonią zagraniczną, no i między innymi oni też jeżdżą do Chicago.
Organizatorami dzisiejszego festiwalu są burmistrz miasta Brzozowa, pan Szymon Stapiński. Tak, wielkie brawa. Organizatorami również
A tym razem gościmy młodzież, dzieci właśnie zza oceanu w pięknym Brzozowie.
jest Brzozowski Dom Kultury, także dyrektor i wszyscy.
Brzozów zawsze miał swój potencjał, tylko trzeba było ten potencjał uwolnić. Takimi właśnie występami, takimi właśnie eventami można to robić i staramy się właśnie w tym temacie działać.
W 1986 roku pod patronatem Zjednoczenia Polskiego Rzymskokatolickiego ZPRKA z inicjatywy choreografa i pedagoga świętej pamięci Cecylii Rożnowskiej, która swoją miłością do polskich tradycji, tańca i muzyki zainspirowała polonijną młodzież, by poprzez taniec i śpiew promować polskość w Ameryce i na całym świecie.
Całe lato tutaj pobrzmiewała muzyka, występy, śpiewy i pewnie będzie tak i w tym roku. Ja mam nadzieję, że ten nasz amfiteatr, no, jeden z najładniejszych na Podkarpaciu, bo porównywałem, są różne sceny, są różne estrady, ale w Rzeszowie na przykład takiej muszli koncertowej pięknej nie ma, zresztą ani tutaj w tych podkarpackich uzdrowiskach.
Drodzy Państwo, nie przedłużając, zapraszam na scenę zespół.
Więc w następnych latach to miejsce będzie stawać się bardziej znane.
Jak podkreślano, członkowie zespołu czekali na występ w Polsce cały rok. Przygotowania trwały kilka miesięcy. Nagrodą były gromkie brawa, a także niejedna łza wzruszenia.
Już od początku roku zaczęliśmy próby na właśnie ten występ. Zbliżyło to nas wszystkich strasznie. Jesteśmy taką właśnie grupą teraz strasznie związaną razem i to było ogromne podekscytowanie występować tutaj i dużo dokładaliśmy do tego.
Wszystko od rodziców zależy, bo wiadomo, jest o wiele łatwiej nie trzymać tych tradycji.
Przygotowane, przypominam, atrakcje dla najmłodszych, dmuchańce, balony.
Bo czasami jest trudniej dzieciom mówić po polsku, bo nam jest łatwiej po angielsku, ale rodzice dbają o to, żeby mówili po polsku w domu, żeby nie zapomnieli tego języku, żeby naszą kulturę trzymali, więc na 100% dziękujemy rodzicom, bo wielu ludzi tak nie robi.
Można również zakupić dla najmłodszych piękne pamiątki. Tam widziałam, że jest bardzo wiele pamiątek, które będzie można czy kupić wnuczkowi, wnuczce, czy dzieciakom. Zapraszam również do kosztowania tradycyjnego wina, tradycyjnego piwa, tradycyjnych wyrobów mleczarskich.
Więc mamy wspaniałych rodziców, za których jesteśmy bardzo wdzięczni.
Ja bardzo lubię, już tu chyba byłam z 13 razy, chociaż mam tylko 17 lat i mi u dziadków jest najlepiej. Strasznie mi się podoba ta polska kultura i wszystkie te tradycje, co mamy i za to, że mogę spędzać czas z moją rodziną.
Karliku, Karliku, co tam chowasz w kąciku? Karliku, Karliku, co ty chowasz tam? Mam tam stalowy, hej, stalowy, do roboty gotowy, hej, hej, gotowy. Mam tam stalowy, hej, stalowy, do roboty gotowy, hej, hej, gotowy. Karliku, Karliku, co ci po tym byrliku? Karliku, Karliku, na co tobie on?
Występy chicagowskiej Polonii połączono z drugim festiwalem piwa i wina. Impreza zgromadziła przedstawicieli browarów i winnic. Oprócz samych zakupów można było porozmawiać na temat sposobu wytwarzania rzemieślniczych napojów, tajników powstawania wyjątkowych smaków.
Zaczęliśmy tak naprawdę 6 lat temu produkować nasze piwa weszliśmy na rynek z pięcioma piwami. Natomiast te piwa miały być później zastępowane, jak gdyby któreś nie schodziło. I tak dzisiaj mamy 13 rodzajów piwa, nie zastąpiliśmy ani jednego, ponieważ każdy z piw się przyjęło. Każdy jest w innym stylu piwnym, każde jest w zupełnie innym smaku, tak samo zapachu i ciężko jest z czegokolwiek zrezygnować. Sztandarowy produkt. Najlepiej sprzedającym się piwem może jest coś, co lubią kobiety, czyli coś słodkiego. Dzisiaj chyba najlepiej nam schodzi piwo malinowe.
To trzeba robić z sercem. Im więcej serca wkładamy w tę winorośl, tym wino jest lepsze. Przywieźliśmy 6 rodzajów wina i od takich bardziej wytrawnych, nawet jednego Rieslinga, do mniej wytrawnych akurat, do półsłodkich, gdzie tutaj <laughs> akurat o dziwo Polacy lubią wina półsłodkie, więc trzeba też robić. No ale to wina półsłodkie, proszę Państwa, raczej samego winogron nie wyprodukuje, tylko w większości wytrawne. No, musi tam być mała ingerencja człowieka, ale ktoś to lubi, więc robimy. Robimy wina bardziej naturalne, wytrawne, typu Regen, typu Galicja, typu Marszałek Foch.
Nasze piwa w porównaniu do komercyjnych są koncernowych, w zasadzie robione tylko z czterech składników: woda, słody, drożdże i chmiele. No i cały proces taki warzenia tego piwa trwa około miesiąca, więc jest to rzemieślniczy proces. Piwko jest leżakowane w tankach w niskiej temperaturze.
No i te piwka charakteryzują się właśnie dosyć ciekawymi smakiem, no i na pewno tym, że ta słodowość, chmielowość jest bardziej wyczuwalna niż w tych piwach takich tradycyjnych, koncernowych.
To już taka impreza cykliczna, ta pierwsza pokazała nam, że jest klimat na taką imprezę i ponowiliśmy. Dzisiaj mamy, tak jak już pan mówił, doskonałych artystów, mamy też doskonałe winnice, doskonałe sery, można skosztować. Warto przyjechać do Brzozowa i warto właśnie w takim festiwalu uczestniczyć.
O różnorodność repertuaru zadbały zespoły, które wystąpiły na scenie brzozowskiego amfiteatru. Zagrał Liver, Utopia, Yellow Horse oraz podobnie jak w ubiegłym roku zespół Bimber.